W pierwszej części skończyliśmy na bezkarności. Kolejnym warunkiem przekształcania społeczeństwa w tłum jest taki pisarz, którego na pewno wszyscy znacie, Wiktor Suworow, i w takiej książce Wybór jest taki cytat. Jako klucz do rozwiązania wskazuje właśnie, bo bohaterka, która dostaje za zadanie napisać, jak to tam po prostu przekształcić społeczeństwo w tłum, poddać tresurze, odpowiada tak. Chodzi o to, aby ludzie bezkrytycznie i regularnie wykonywali zupełnie idiotyczne, kretyńskie czynności. Jeśli tylko narzucimy ludzkości z dziesięć tysięcy podobnych idiotycznych zachowań, jeżeli sprawimy, że wszyscy podporządkowują się bez zastrzeżeń, to zawładniemy światem. No i wystarczy, popatrzmy na tą Polskę, która tutaj w ciągu tych trzech tygodni przed nami się otwiera. Do parku nie możemy. Rodziny mają chodzić w jakiejś odległości. Tam jakieś mamy zakładać rękawiczki. No tam te autobusy, no naprawdę nie wychodzić na ulicę. No naprawdę dziesiątki jakichś takich przepisów, no do których mam takie wrażenie, nie wiem, czy większość, to nie, no, no chyba większość jednak, może osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt procent osób się stosuje. No po prostu okazało się, że nasze społeczeństwo, no cóż, no da, daje się gotować jak żabę, stopień po stopniu, no jest raczej, wynikałoby z tego dość tchórzliwe, jakby puste kościoły, więc i daje się jakby tresować, no coraz więcej, to za chwilę tam jak ktoś nam powie, żebyśmy stali na lewej nodze do południa, a od południa na prawej, to też nie jest wykluczone, że ludzie, ludzie się zgodzą. No. I co teraz, co profesor Zimbardo, bardzo znany psycholog amerykański, mówi, że w całej historii ludzkości najwięcej, najbardziej e, strasznych zbrodni zostało po-, pokonane na skutek posłuszeństwa, a nie nieposłuszeństwa. Posłuszeństwo władzy. No właśnie, to, to ciekawe, tak? To jest posłuszeństwo władzy skutkowało największymi zbrodniami. Taka tu konstatacja profesora Zimbardo. No i teraz ta bezkarność, no tam polskie, jakby przede wszystkim o kogo chodzi? No o to, że ci, którzy tym wszystkim dyrygują i to realizują, no tam nie wiem, kto to jest, no <clears throat> jakkolwiek by go nie nazwać, rząd czy kto inny, czy, czy jak to tam, to zaraz powiedzą, że jakieś teorie spiskowe tam, prawda, opowiadam, że no oni właśnie są bezkarni. Właśnie oni, no.
No, tu taki profesor doktor Peter Goetze, chciałem go zacytować ze strony Dakowskiej. To możecie zobaczyć, no całkiem wygląda na wiarygodny autorytet, ale oczywiście na, należy go sprawdzić. I on pisze tak, że naszym głównym problemem jest to, że nikt, no chodzi o politykę, nigdy nie będzie miał kłopotów z powodu wprowadzenia środków, które są zbyt drakońskie. Wpadną w kłopoty tylko wtedy, gdy zrobią za mało. Tak więc nasi politycy i osoby zajmujące się zdrowiem publicznym robią znacznie więcej niż powinny. Żadnych tego, tego rodzaju drakońskich środków nie stosowano podczas pandemii grypy w dwa tysiące dziewiątym roku i oczywiście nie można ich stosować każdej zimy, czyli przez cały rok, ponieważ zawsze gdzieś jest zima. Nie możemy trwale zamknąć całego świata. Jeśli okaże się, że epidemia wkrótce zaniknie, pojawi się kolejna kolejka ludzi, którzy będą chcieli, aby im przypisa, przypisywać za to zasługę. I, mo-, i, i możemy być cholernie pewni, że drakońskie środki zostaną zastosowane ponownie następnym razem. Jednak pamiętaj, pamiętaj żart o tygrysach. Dlaczego dmiesz w róg? Aby trzymać tygrysy z dala. Ale tu nie ma tygrysów, a widzisz? W Polsce ta sytuacja jeszcze ma do, dodatkowy kontekst, no mianowicie taki, że politycy w rzeczy samej są bezkarni. No jak ktoś byłby taki tam dociekliwy i by poszukał, co się dzieje tam z różnymi tam Kuchcińskimi, tam innymi takimi specami od różnych rzeczy, od... no to tak naprawdę to w gruncie rzeczy mało który, być może nawet żaden polityk nie został ukarany za, za swoje rzeczy i ta, ta zasada, tam, my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych, całkiem dobrze się ma i trwale obowiązuje. I teraz to jest ciekawe, jeśli chodzi, wracając tam do tych protestów, że wygląda na to, że nawet protesty w Polsce są koncesjonowane, bo tam to widzimy różne tam obrazki z totalnej opozycji, jakieś tam kody, to tamto, to kontestatorzy systemu i tak dalej. Wygląda na to, że to jest tak zrobione jak w takiej grze w Go. Może tam ktoś z was grał. No, chodzi po prostu o to, że po prostu chyba wszystkie pola są zajęte. Tych, którzy rządzą i wszystkie pola tych, którzy protestują. No tak naprawdę można powiedzieć nieco żartobliwie, że trudno nawet porządnie kontestować system albo dobić się tam do jakiegoś tutaj głosu, ponieważ kolejka kontestatorów, którzy po prostu wygląda na to, że zajmują ludziom uwagę.
i angażują po prostu ich emocje, jest tak duża, że już na, na, na prawdziwe jakby tutaj prawdziwe protesty jakieś podważające system chyba nie ma miejsca. Tak? Wszystkie miejsca są zajęte. Ci, co rządzą, ci, co kontestują. Nawet wygląda na to, że ci, którzy są poza systemem, też są systemowi. No to już doprawdy sytuacja jest trudna. Kiedy autorytety wyrażą zachwyt, a liderzy zachęcą, jest to bardzo blisko, żeby zrobić komuś krzywdę. A tu warto też wiedzieć, że masy są zawsze pod wrażeniem siły i nierzadko dobroci. To Gustave Le Bon, no, nawet Pan Jezus, który panował nad tłumami, nie przeceniał znaczenia i moralności tłumów, tak. To dałoby się pewnie udowodnić, no ale no, siły, tak? No siła to są wydawanie rozporządzeń, to i to wszystko, co ktoś, kto, no władza, wiadomo, monopol, monopol na używanie siły na danym terytorium, tak. A ja tu chciałem w tym, w tym kontekście, żebyśmy spojrzeli na takie myśli Dawida Riesmana, że są trzy rodzaje społeczeństw sterowane tradycją, to być może kiedyś takim byliśmy, wewnątrz sterowne, też może kiedyś takim byliśmy, i zewnątrz sterowne, którym tu byśmy się teraz zajęli. I społeczeństwo zewnątrz sterowne to jak nastąpiła era konsumpcji, nawet takiej może cząstkowej, czy takiej przaśnej jak u nas, przekształciliśmy się niewątpliwie w społeczeństwo zewnątrz sterowne. Ludzie żyją tu tak, jak każą im, aby być akceptowanymi, lubianymi. Czynią to swoją główną wrażliwością. Rozrzutna, luksusowa konsumpcja, człowiek zewnątrz sterowny podbija ludzi, żyje wśród ludzi, tak? Czyli po prostu ludzie są dla niego takim lustrem, w którym musi się odbijać i dostaje od nich łaski i wsparcie. Zewnątrz sterowni często zatracą pewność, kim właściwie są i dokąd zmierzają. No są po prostu wykorzenieni. Są głodni ciągle nowych doświadczeń, boją się, żeby nie zostać w tyle. To ciągle muszą być po prostu stymulowani, żeby wiedzieć, wiedzieć, że żyją. Tak? Żyją w świecie złudzeń, które nie są w stanie dorównać rzeczywistości. I dlatego mm, to taka, no trudno to omówić wszystkie w tak krótkiej prezentacji. Jest e, taka dyscyplina wiedzy, która się nazywa epidemiologia cyfrowa. I jest mnóstwo, mnóstwo artykułów bardzo interesujących na ten temat i są w Stanach Zjednoczonych i w innych miejscach. Wyobraźcie sobie, że bada się Rozpowszechnianie, jak, skąd jest epidemia, to się bada takie po prostu media społecznościowe. Tak? I na podstawie ruchu w mediach, w mediach bada się, jak, gdzie, gdzie jest epidemia grypy. Tak? No i nawet są takie tam film, ta filmy i badania, co się dzieje, kiedy puści się jakiś taki film jak epidemia strachu, ile jest, no ile jest więcej ruchów w sieci, w związku z tym ile, ile jakby enuncjacji dotyczących zachorowań funkcjonuje w świecie. Wygląda na to, że jest silne sprzężenie zwrotne, tak, pomiędzy tym światem medialnym i tą rzeczywistością. Wygląda na to, że być może gradient można odwrócić i można wpływać, wpływać na histerię ludzi poprzez tworzenie iluzji, iluzji w mediach. No, tam jest wiele przykładów, no, czy tam jakby ta tragedia, tam, czy zamach smoleńsko-warszawski, o którym tutaj do końca przecież nie wiemy, jak to wszystko wyglądało, no, te całe historie z tym W T C, który tam się zawalił, dlaczego i w jakiej kolejności, jak to było. I sporo jest takich historii, o których, prawda, no, nie możemy w gruncie rzeczy powiedzieć nic pewnego poza tym, co nam mówi propaganda. Wpływ zewnętrznych bodźców jest tak duży, że sugeruje on, że, że on działanie i refleksję w różnych wymiarach osobowości, w sferze poglądów, przekonań, estetyki, moralności. Tak. No właśnie ta zmasowana kampania tutaj strachu tam, no, bardzo wpłynęła na ludzi moim zdaniem. Nawet są takie w Chinach były robione badania, jak tam wyglądał poziom lęku i takich parametrów psychologicznych. Ktoś to pobadał, nie wiem na ile to jest wiarygodne, ale są ludzie, którzy takimi rzeczami się zajmowali. No, ciekawe zresztą po co, tak? Skuteczność wpływu kultury masowej można dostrzec w tym, że nie istnieje w zasadzie granica między tym, co znane swojskie, a tym, co obce, pochodzące z zewnątrz. I teraz takie tutaj mass media mogą nas zarazić nienawiścią. No i w takim miejscu Ayodhya, nie wiem, czy ja to dobrze czytam, może Ayodhya, nie wiem. Taka zdarzyła się historia, to opowiadaliśmy o tym już tam kiedyś, wtedy dziesięć lat temu, że media opowiadały ludziom. szóstego grudnia dziewięćdziesiątego drugiego roku w indyjskim mieście Ayodhya, stan Uttar Pradesh, przed muzułmańską świątynią zebrały się tysiące ludzi. W ciągu kilku godzin młotkami i prawie gołymi rękami zrównali z ziemią stojący w tym miejscu od czterech stuleci meczet. No to właśnie mamy na obrazka. A dlaczego tak się stało? Oto właśnie te tłumy, prawda? Coś nam to przypomina.
Nie było przedtem żadnych rozruchów, demonstracji, marszów. Była za to przeprowadzona przez Indyjską Partię Ludową, B J P, kampania na rzecz zniszczenia kontrowersyjnej świątyni. Dzięki kampanii nienawiści B J P w dziewięćdziesiątym pierwszym zdobyła sto dziewiętnaście mandatów w parlamencie, zaczynając od zaledwie dwóch w osiemdziesiątym czwartym roku. No i tu proszę spojrzeć na puste kościoły, tak. Tajemnicą przemiana arcybiskupa Gądeckiego, który gdzieś tam, czy nie on jeden, jakoś pozmieniali zdanie wręcz z dnia na dzień, tak, no tak właściwie, no zobaczcie, jaki to ma silny wymiar, no prawdę powiedziawszy, trudno było to sobie jeszcze nie tak dawno wyobrazić, tak. Puste kościoły, no a jeszcze myślę, że to, co, to, co nas, jesteśmy przed Wielkim Tygodniem, czeka nas jeszcze szereg atrakcji z tym związanych, w cudzysłowie. Takim innym tu przykładem Radio Liberty, Miles Collins, zbrodniczy wpływ mediów. Zbrodniczą rolę w Rwandzie odegrało Radio Liberty Miles Collins, bez oddziaływania którego nie doszłoby zapewne aż do tak potwornych pogromów. Tu, tu pamiętacie, chwilę przedtem w drugim odcinku mówiliśmy o, mówiliśmy o tamtych Tutsi i Hutu, tam, że różnili się ilością krów i ponoć szerokością nosa, tak? Ściąć wysokie drzewa było zakodowanym hasłem wyemitowanym przez sprzyjającą Hutu stację radiową R T L M, co dało sygnał do rozpoczęcia masowego ludobójstwa. No tak, bierność. I to tak, nic tak nie pomaga w złu, jak bezczynność ludzi dobrych, jak dawno powiedział Edward Burke. Bierność, tak? No, jak się przyglądamy temu, co się dzieje i nic nie robimy, nic nie robimy, to nic nie robimy, to może, może nas wszystkich spotkać wielka bieda. Jaki jest ostatni etap? Co się stanie, jeżeli okażemy się bierni i tyran dojdzie do władzy? No, zdaniem profesora Zimbardo eliminacja fizyczna oponentów. No na pewno wszyscy się tutaj uśmiechają, że nam takie rzeczy w ogóle nie grożą, no ale to jeszcze przecież miesiąc temu nikt nawet sobie nie był w stanie wyobrazić, co się może dziać teraz. Jakoś nie słyszałem, żeby ktoś wieszczył takie wydarzenia.
No to jest taki przykład, do czego to może doprowadzić. W Abu Ghraib, Grahab, Ghraib nie było żadnej zwierzchności, która powiedziała, musicie zrobić te straszne rzeczy. To te więzienie w Iraku, prawda? Jestem przekonany, że władze stworzyły okoliczności, które dały strażnikom przyzwolenie na agresję, a samym zwierzchnikom prawdopodobne alibi, mówi profesor Zimbardo. Tak, tak? No tam w tym więzieniu działy się niesłychane historie zupełnie. A to przecież całkiem nieodległy, nieodległy, nieodległy czas. Podsumowanie jeszcze raz, tak, żeby przekształcić nas w tłum trzeba pozbawić sprawnych własnych przywódców, liderów. Ja uważam, że takich nie mamy. Narzucić własnych liderów, no to się dzieje cały czas od wielu, wielu lat. Cały czas jesteśmy dzieleni na antagonistyczne grupy. Jest, media są absolutnie kontrolowane, łącznie obecnie z internetem, to można komunikację. Od stereotypów w naszej rzeczywistości jest aż gęsto, trawestując to, co powiedział jakiś pan Tim w rejsie. Dysonans poznawczy, no, uniemożliwić działanie zorganizowane, samoorganizację skuteczną. No, w dużej mierze to się udaje. No, czy da się w tej sprawie coś zrobić? No, to, no cóż, na pewno, no, tworzyć własnych lokalnych przywódców, liderów. Jak? No to, to jest ciężka historia, no może wśród słuchających są chętni do jakichś takich działań. Niezbędna jest kontrola władzy, monitorowanie w powszechnie dostępnych formach jej działania. Krytyczne podejście do mediów, którzy nadawcy są wiarygodni. Edukacja medialna i psychologiczna, nieuleganie propagandowym stereotypom. Jak najwięcej komunikować się bezpośrednio i przez internet, no zwłaszcza w tej sytuacji, która nas teraz otacza. Pogłębianie życia religijnego, być zimnym albo gorącym, nigdy letnim. No to niestety wydaje się, że letnich jest dość dużo. Samoorganizacja na każdym możliwym poziomie. Pomagać innym ludziom w miarę możliwości. No, czy to jest program realny? No nie wiadomo. To wszystko zależałoby, jak to, jak to może, jak to może zaistnieć w życiu. No. Zamiast zakończenia dwa słowa o naturze władzy. Wszystko można sprowadzić do dwóch czynników. Strachu przed sankcjami i dobrowolnego przyzwolenia. Naszego strachu i naszego przyzwolenia.
Zdaniem Sharpa, to taki tam od tych, może Gene Sharp, tak, o tym tam, co robił te różne rewolucje. Nie wiadomo dokładnie, czy w takim celu, żeby tam uwalniać się narody, czy zniewalać, ale w każdym razie maczał w tym palce. Zdaniem Gene Sharpa większość celi władza nie może osiągnąć poprzez stosowanie wyłącznie przymusu fizycznego. Posłuszeństwo jest w zasadzie dobrowolne i wyrasta z przyzwolenia, ponieważ nawet w obliczu sankcji człowiek decyduje, co ma robić. Wielu obywateli daje przyzwolenie na dany porządek, ponieważ nie ma ochoty płacić ceny odmowy, a nie dlatego, że uważa go za lepszy od innych czy jedyny. No, myślę, że to jakby się bardzo stosuje do naszej sytuacji, w której jesteśmy obecnie. I jeszcze, jeszcze co ogranicza władzę? Siła woli, niechęć społeczeństwa, społeczeństwa do kontrolowania władzy. Siła woli czy chęć do kontrolowania władzy? No, czy mamy ochotę kontrolować władzę? Czy mamy na to ochotę? No, no chyba nie, raczej nie za bardzo. Siła niezależnych organizacji rządzonych. No chyba nie, no nie za bardzo mamy chyba. Te nasze organizacje są silne, ja bym raczej powiedział, że są raczej bardzo słabe. Zdolność rządzonych do wycofywania swojego przyzwolenia współpracy. To też raczej sprawa wygląda, wygląda słabo. E, cytowany przez Sharpa Errol Harris twierdzi, że tyrania rozwija się dzięki ignorancji, przyzwoleniu, niezorganizowaniu oraz współpracy z tyranem. Tak, no ten tyran może być jakiś zespołowy, no, może być zawoalowany, no jakby tutaj w takiej rzeczywistości, nie tylko Polski, widać, że jest rozmycie kompetencji, tam to, to nie jest takie demonstracyjne jak prowadzenie stanu wojennego. Tam Jaruzelski gadał przez telewizor, że wszystkich pozabija, tak? W trosce o ich dobro zresztą, nie? A tu po prostu te decyzje gdzieś zapadają, gdzieś się toczą, po prostu jakiś taki, nie wiem, czy to można nazwać aksamitny stan wojenny, czy jakkolwiek inaczej, tak? A pisaliśmy o tym w takiej książce Woda z mózgu, Katechon dwa zero. I P S na koniec. Historia uczy nas, że zawsze wtedy, kiedy siły moralne, na których opiera się dane społeczeństwo, traciły swą życiodajną moc, tłumy nieświadome i brutalne, słusznie nazywane barbarzyńcami, przyspieszały dogorywanie wyczerpującej cywilizacji. Gustave Le Bon. No, no i tak właśnie, no tam tym, tym chcielibyśmy skończyć. Życzymy wszystkim dużo zdrowia, energii do działania, szczęśliwych świąt Wielkiej Nocy i siły duchowej. Dzięki.